W sercu magicznego lasu, gdzie drzewa szepczą piękne historie, a słońce tańczy na liściach, rodzi się mały książę, jelonek Bambi. Jedna z najpiękniejszych bajek opowiedziana na nowo. Bambi w towarzystwie Falinki i swoich przyjaciół, szopa Tulipanka, kruka Feliksa i królika Kacperka odkryje, że bez względu na to, jak mały jesteś, masz w sobie wielką siłę. Bambi, opowieść leśna. W kinach od 7 lutego. Przygotuj się na wielką, bajkową przygodę.